Hej, hej, witajcie kochane wodniki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być bardzo ważną informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam można zarezerwować termin, aczkolwiek też jest podany link do kalendarza tutaj bezpośrednio pod filmem. Też można się zapisać. W razie problemów możecie do mnie napisać i wtedy wspólnie ustalimy termin sesji indywidualnej. Drogie wodniki, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, wciskajcie dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Bądźcie aktywni, działajcie, żeby te, te statystyki rosły, więc to jest istotne dla mojego kanału, także z góry dziękuję. Trochę są później nagrywane te horoskopy, ponieważ właśnie wróciłam z Indonezji, też musiałam doładować bateryjki, jak to się mówi. I też poczuć taką pozytywną energię, żeby Was też zarażać tą energią. Ok, przechodzimy do czytania, zobaczymy, kochani, co tutaj u Was w finansach. Wodniki, finanse, finanse, finanse dla wodnika na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. Kochani, nie traćcie wiary. Tu być może też będziecie korzystać z jakichś kursów, szkoleń. Nie będzie łatwo, ale tu odnosicie sukces. Także strategia, być może jakiegoś takiego myślenia innego, analitycznego będziecie się uczyć. Może też podejmiecie ryzyko, żeby zagrać na giełdzie. Więc tu mm, może chodzi o inwestycje właśnie, jeśli chodzi o złoto. Czegoś, czego nie widać. Uwaga też na uczucia, uwaga też na swoje słowa, na riposta. Może też być tak, że ktoś może dotknąć słowami waszej duszy. No dociągamy tutaj, tak? No słuchajcie, marzenia są po to, żeby je spełniać, tak? Więc tutaj macie ogromny potencjał, kochani, jesteście w energii Króla Pentakli. Nie słuchajcie innych, tak? Bo tutaj jest też ta kobieta, która ścina. Jest tu para też, być może będzie Was wspomagać, może u jakiegoś małżeństwa pracujecie, aczkolwiek też może być tak, że kogoś tutaj poznacie, kto będzie Was wspomagał.
No sprawy idą do przodu, tak? Może też na chwilę trzeba się zatrzymać gdzieś tutaj, żeby się to wszystko nie posypało, bo być może będzie bardzo szybko szło i będzie trzeba nagłe decyzje podjąć. Coś, co jest do uzdrowienia, musicie uzdrowić, tak? Może się tak z-, y, zadziać, że może, jeśli chodzi o grę na giełdzie, tak, że, żeby się to nie zawaliło, więc bądźcie ostrożni w inwestycjach. Ym, a być może będzie tak, że komuś się coś tutaj zawali, bo wy podejmiecie decyzję, że tak wam dobrze idzie na tej giełdzie, że rezygnujecie z pracy, zmieniacie swoje horyzonty i będziecie już działać na swoim. Więc też tak może być. Więc nie jest źle, słuchajcie. Ciekawe energie. Tym bardziej, że macie tą energię zwycięstwa, tak? No ale pamiętajcie, że to jest też ryzyko, więc u-, tutaj należy zachować ostrożność. No dobrze, zobaczymy, co w uczuciach, co w relacjach, co w przyjaźniach dla wodnika na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie. Wodnik dwa tysiące dwudziesty piąty. Wodnik dwa tysiące dwudziesty piąty. Uważajcie, bo tutaj jeśli chodzi o relacje, może być troszeczkę gorzej. Ktoś będzie próbował was poszufladkować. Być może to są podejrzenia, że jesteście w trójkącie. A może być też tak, że wy możecie próbować kogoś tutaj na siłę zatrzymać, tak? I uważajcie, bo przy, jeżeli to będzie takie zbyt ostre, no to ta osoba może się próbować odciąć. Wyluzujcie, tak? Po prostu karty mówią, żeby wyluzować. No, może być ktoś trzeci, ale to nie musi być osoba trzecia. To może być też osoba trzecia typu teściowa, nie musi być kochanka, tak? Tylko ktoś, kto przeszkadza w relacji. Może to być też dziecko. Może to być też odległość, coś, co was też troszeczkę przytłacza. Może to być praca, że ta osoba nie dysponuje czasem tyle, ile byście chciały, chcieli. Dociągniemy karty. Jest dziesięć pentakli. No może też być tak, że ta osoba nie powiedziała wam, że jest w związku małżeńskim. Też tak może być. Eee, zwracajcie uwagę na równowagę w dawaniu i braniu, czyli ile daje ta osoba z siebie czasu, ile ta osoba poświęca wam na wysyłanie wiadomości, ile ta osoba po prostu jest dla was, tak, żeby ta równowaga była zachowana. No tu jest jeden kielich wylany, cztery stoją, czyli nie wszystko jest stracone, ale tak jakby czujecie niedosyt w tej relacji, tak, więc tutaj należy zwrócić uwagę. No i być może, no właśnie, jest ten, um, być może wy jesteście y, jako królowa, y, królowa mieczy, królowa pentakli, tu pojawia się cesarz, więc być może Albo ten cesarz będzie wybierał między dwoma osobami, albo wy będziecie wybierać, tak? Więc tutaj też tak może być. No jest karta sprawiedliwości. Być może jest tutaj właśnie ten związek małżeński, no i może ta osoba będzie podejmowała decyzję o rozwodzie. Ale słuchajcie, jest coś nowego, więc albo może zupełnie nowa osoba się pojawić w waszym życiu i będziecie wchodzić w tą relację, albo no, relacja na nowych zasadach, że faktycznie ta osoba zdecydu- zdecyduje się na rozwód, no ale no po prostu ten czas, tak, tutaj będzie trzeba troszeczkę poczekać i, i to was będzie troszeczkę przybijało, tak, więc tu też tęsknota, czasem chęć zabawy. Jest też rydwan, więc sprawy pójdą do przodu, ale no mówię, cierpliwości, cierpliwości, jeżeli faktycznie chcecie w tej relacji być, bo jeżeli będziecie to próbowały przyspieszyć, to niestety ta relacja może się zerwać, uciąć, tak? Więc ta osoba będzie po prostu uciekała, no bo jeżeli będziecie zbyt mocno energetycznie i fizycznie po prostu napierać, no, no to ta osoba, jeżeli nie będzie gotowa, no to może uciec po prostu. No dobrze, zobaczymy, co nam pokażą karty Lenormand. Karty Lenormand dla wodnika na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. Karty Lenormand. Kochani, no bociany, czyli zmiany, no to też może mówić o tym, że niektóre panie mogą zajść w ciążę. Jeżeli tego oczekujecie, to jak najbardziej tak, to jest bardzo dobry czas. Ale też to zmiany, że wy się otwieracie na zmiany. Słuchajcie, uwaga też na sen, bo to jest stres i sen tu przez jakąś kobietę, więc tu tak jakby energie się pokazują. Skupcie się na sobie, olejcie te, te sprawy tutaj związane z jakąś osobą. Bo to was po prostu wy, będzie wykańczało, wy, zabierało wam energię, tak? Odpuśćcie tutaj. No, ktoś przeszkadza tutaj w waszej relacji, więc no, może to być bardzo dużo stresu, no, aczkolwiek, no, jeżeli wy się zajmiecie swoimi sprawami, to tak jakby te, zobaczcie, bociany, tak? Czyli tutaj wprowadzają nową energię, czyli y, to jest tutaj za wami. Y, ta osoba też może zniknąć, tak? Bo te myszy mogą ją po prostu zjeść, więc jak wy się zajmiecie swoimi y, rzeczami, to to może to po prostu zniknąć, czego Wam serdecznie życzę, żeby ta osoba Wam nie przeszkadzała w relacji. Kochane moje, jeśli chodzi o zdrowie, zwróćcie uwagę na kolana, na nogi, na nadgarstki, yy, ogólnie na swoje zdrowie. Zróbcie też kontrolne badania. No tak jak powiedziałam, może też się pojawić ciąża, co może spowodować, że będziecie się cieszyć, że Wasze marzenia się spełniły. No uważajcie na te stresy, unikajcie tych stresów jak najbardziej. Nie róbcie na razie nikomu żadnych prezentów, bo to mogą być wielkie straty, więc na razie, żebyście się nie narażały, przeczekajcie. I to też może oznaczać, że jak, jakąś przyjaciółkę możecie stracić też, tak? No, która wydawała się być życzli, życzliwa, a później może się okazać, że jednak nie jest życzliwa. No, jak to się mówi, wredne osoby trzeba eliminować z naszego życia, żeby nam nie zabierały energii. Więc Wy tutaj jesteście w tych nowych energiach, w super energiach, więc nie dajcie się ponieść emocjom, będzie wszystko dobrze. Może się pojawić też alergia na sierściuchy. Zwróćcie uwagę również na dietę, zwróćcie uwagę również na jakieś tam pieprzyki, guzki czy coś tam. Niech to będzie pod obserwacją specjalisty, jeżeli takie rzeczy się pojawiają na Waszym ciele. No a ogólnie unikajcie tych stresów, bądźcie w tych pozytywnych energiach, myślcie pozytywnie, nie karmcie się negatywnymi energiami, a będzie wszystko dobrze. Kochane moje, i to by było, jeśli chodzi o karty lenormand, na tyle. No i zobaczymy teraz karty rady, co one Wam tutaj podpowiedzą. Karty rady dla wodnika na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. Granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. Wyznaczaj te granice, bo to jest bardzo ważne, żeby ktoś z buciorami nie wchodził w Twoje życie. I druga karta rady. Korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości, tak? Czyli dużo wiedzy, dużo tej mądrości mamy w sobie. Czasem szukamy pomocy gdzieś indziej, a tak naprawdę mamy ją w sobie, w tej wnętrzności, w tej duchowości. I może chodzi o to, żeby wzrosnąć tutaj bardziej duchowo, nawet poprzez trudne doświadczenia, ale wiele rzeczy możemy się nauczyć. Drogie wodniki, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie wymarzycie, co sobie życzycie, ale też bądźcie ostrożne, uważajcie na te swoje marzenia. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Życzę wszystkiego dobrego. Buziaki, papa, do następnego razu.